Prawdziwa mieszanka wybuchowa, proszę Państwa, tym razem w studiu programu Jaka to melodia, czyli kolektyw Shanguy. Witajcie, hello! I'm glad to see you finally face to face, because it seems to be that you are mostly connected to your music.
Cieszę się, że mogę was w końcu poznać, bo ludzie kojarzą was tylko z muzyką, jaką gracie. Mało kto wie, jak wyglądacie i kim jesteście, ale może taki właśnie mieliście plan i pomysł na siebie.
Very few people know who you are and how you look like. Was this your plan?
I think that the music is what really matters, and yeah, the face is important, but till a certain point.
Myślę, że muzyka liczy się dla nas najbardziej i dlatego tak właśnie jest.
Okay, so who is here?
No dobrze, to kto jest kim?
Tell us about your musical nicknames.
Opowiedzcie mi o znaczeniu swoich pseudonimów.
Okay, my name is Franco.
Ja jestem Franco.
I'm Shady.
Ja Shady, a ja NRD1.
And my name is I'm Italian, but I live in Paris.
Jestem Włochem, ale mieszkam w Paryżu. A twoje korzenie, Shady?
Yeah, what's your root?
I'm Moroccan, but I was born and raised in Italy, so I'm Italian born, and that's the reason why I speak French.
Ja jestem Marokanką i dlatego też mówię po francusku, ale urodziłam się i dorastałam we Włoszech. Obecnie mieszkam w Mediolanie. Ja z kolei jestem typowym włoskim DJ-em.
And I DJ, I'm Italian. We are a family, no?
Jesteśmy dla siebie jak rodzina. To tłumaczy, dlaczego między sobą rozmawiacie po włosku.
And how you communicate to each other? Because I've heard that you were speaking Italian.
Tak?
Did you prefer singing in English or in French?
Shady, w jakim języku zatem najbardziej lubisz śpiewać?
Because I was actually thinking which language gives you, like, lets you express yourself the most.
Który język daje ci największą swobodę?
I started doing music, singing and writing in English, because English for me is like easier.
Studiowałam muzykę po angielsku i jakoś po angielsku jest mi najłatwiej. Zawsze jak piszę, to po angielsku.
I have to say that I discovered like singing in French, because I never did before.
Ale muszę ci się przyznać, że teraz odkrywam siebie śpiewającą po francusku.
Even though I speak French since I'm a kid, I never sung French songs.
Bo mimo, że mówię po francusku od urodzenia, to nigdy nie śpiewałam francuskich piosenek.
When I was talking to Garou, for example, he was saying that it gives him more flexibility to sing in French.
Jak rozmawiałam z Garou, to mówił, że francuski daje mu większą możliwość wyrażenia tego, co chce przekazać.
Yes, English has a very nice flow because all the words are pretty much short.
Tak, po włosku jest tak samo. Słowa piosenek są znacznie dłuższe i opisują wszystko dokładniej.
So it's very easy. Like even in Italian is the same problem.
Ale jest to trudniejsze. W angielskim masz tę płynność i jest łatwiej.
Like when you sing in Italian or in French, bigger artists can do music in whatever language.
Ale wiesz, wielcy artyści mogą robić muzykę w każdym języku.
I know that you can speak Polish as well, because we checked that already.
Ty znasz już nawet trochę język polski. Kto tak powiedział?
Who said that?
<laughs> I've heard myself.
Sama słyszałam.
<laughs> I mean,
No dobrze.
Come on, show us.
dziękuję, dzięki. Well, I find it so cute.
Dzięki brzmi tak ładnie.
Dzięki is very cute, actually. Désolé, no hablo le français, je suis.
Your song Désolé is still very fresh, and Sicilian Désolé.
O czym opowiada wasza nowa piosenka o francuskim tytule?
Actually, we wanted to make a song about Paris, right?
Chcieliśmy zrobić piosenkę o Paryżu, bo wszyscy jesteśmy związani z tym miastem i często tam bywamy.
Because we are all linked to that town. We're connected to Paris, right? When you look at postcards and movies, you see La Ville Lumière.
Paryż na pocztówkach zawsze pokazany jest romantycznie, a ma do zaoferowania znacznie więcej.
You see the very romantic place, but Paris has a lot more. Like we wanted to show as well the underground culture that's in Paris.
Chcieliśmy pokazać to podziemie Paryża, alternatywę i to, że Paryż jest międzynarodowy.
Paris is so international, so that's why we didn't use just French.
Dlatego jest tam mieszanka języków.
We use as well a little Spanish, a little Italian, a little English.
Francuskiego, włoskiego, hiszpańskiego i angielskiego.
That's why we say Paris, which is Paris like in French, but we say as well Paname, which is like how Parisian call Paris.
Śpiewamy Paris, co po francusku oznacza Paryż, ale używamy też słowa Panam, bo tak sami Paryżanie nazywają to miasto.
And how the process looked like when you were working on a new song as a group?
Jak zatem wygląda u was proces pracy nad piosenką?
It really depends on the song, because sometimes maybe someone comes up with the main idea.
To zależy. Czasami ktoś z nas ma od razu pomysł na całość, a czasami to jest bardziej organiczne i wszyscy podrzucamy pomysły.
Some other times it's more <clears throat> organic. I think this one was more organic than the others because we started with an instrumental, then we changed the instrumental, but we kept the lyrics, but then the melody of the lyrics, but then we changed it again.
Tym razem było bardzo organicznie, bo zaczęliśmy od linii melodycznej, potem zmieniliśmy ten instrumental, ale zachowaliśmy słowa piosenki, a potem też nieco zmieniliśmy słowa. W sumie trochę to trwało, zanim doszliśmy do wersji, która wszystkim pasowała.
Maybe is, I don't know, like Shady has a lot of ideas, and sometimes she comes up and actually she's always playing the same song that she wants us to play.
Czasami jak Shady chce przekonać nas do swojego pomysłu, to puszcza nam non-stop tę samą piosenkę.
We decide all together, ah, it's cool, no, it's bad.
Ale zawsze decydujemy ostatecznie o wszystkim razem.
And after we decide.
Is there any new song coming up, any new hit?
Szykujecie już coś nowego?
It's a secret, of course.
To sekret, ale powiem ci oczywiście.
Like in I think a couple of months, the new single is going to be out.
Za kilka miesięcy wydamy nowy singiel.
Okay, can't wait.
Super, czekamy.
So very last question.
Jeszcze ostatnie pytanie. Co robicie w życiu poza muzyką?
What are you doing in your life except music?
I'm a director of videos.
Ja jestem reżyserem. Czy to oznacza, że reżyserujesz wasze
So are you directing your video clips as well?
<clears throat> I did direct the video of Désolé and King of the Jungle, and the first video of La Luz that was made with my mobile.
teledyski? Tak, zrobiłem klip do piosenki Desolee i King of the Jungle. I nasz pierwszy teledysk, który nagrałem telefonem, a okazał się mega hitem w sieci.
Actually, you're experimenting a lot.
Czyli eksperymentujesz, podoba mi
That's very good.
Yeah.
się.
It's like, yeah, Shady?
A ty, Shady?
I'm a nerd, so I play games, video games, and I also love fashion, so
Ja namiętnie gram w gry komputerowe i kocham modę, więc często chodzę na pokazy.
Yeah, it shows.
I go to fashion shows and <laughs>
To widać, moją uwagę już na samym początku przykuła twoja hipnotyzująca soczewka wokół.
Lovely. <laughs> And I like your contact lenses, by the way. That's very cool.
I like to spend my time, my free time with my family and to play football or box, no?
Ja to jestem bardzo rodzinny, w wolnym czasie gram w piłkę nożną i uprawiam boks.
Thank you so much.
Dziękuję, że pozwoliliście się nam lepiej poznać.
Thank you. I'm glad that I was able to meet you better, and thank you.
Thank you, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.